Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: Podobne jest królestwo niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu: tak. A on rzekł do nich: dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Gdy Jezus dokończył tych przypowieści, oddalił się stamtąd. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani moi, znowu powracam do rozważań Ewangelii. Mam nadzieję, że będę to robić systematycznie. Nie chcę to jakoś się usprawiedliwiać, ale czasami czasu nie było, czasami leń ogarnęła, albo po prostu mi się nie chciało, albo się potrzebowało nieraz trochę takiej ciszy, ogarnięcia się i trochę zrobić pustkę w głowie. Ale słowem wracam. Niech wszystkim wam Pan Bóg też błogosławi. Żeby zacząć rozważanie dzisiejszej Ewangelii, dobrze jest skupić się nad wczorajszą Ewangelią, gdzie Pan Jezus mówi: podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Właśnie, żeby zrozumieć też dzisiejszą. Królestwo Boże jest podobne do kupca, który poszukuje piękne perły. I taka przyszła mi też myśl w czasie wczorajszej homilii, że my jako chrześcijanie, którzy rozpoczynamy nowy dzień, tak, mamy wiele obowiązków, wiele prac, wiele planów, ale jednym z takim jakby nastawieniem budzimy się i jakoś sobie myślimy, tak, ja tak hi-, czysto hipotetycznie, bo może nie każdy myśli, ja też nie zawsze myślę, ale dobrze, że czasami pomyśleć, dzisiaj będę poszukiwał dobre perły, będę poszukiwał te piękne perły. Z takim właśnie nastawieniem, by dzisiejszy dzień zainwestować w to, co jest piękne. Bo dużo Dużo się skupiamy na tym, co jest negatywne i często to mówię, ale też widzę w sobie często te mechanizmy, że cały czas jakoś widzisz to, co ci brakuje, czego nie potrafiłeś zrobić. Widzisz to, jakieś rzeczy negatywne w innych ludziach, a tak mało się skupiamy nad właśnie tą, tym poszukiwaniem tego piękna. W sobie, w innych, w swoim życiu. Ale także sobie znaleźć czas na coś pięknego. Po prostu, żeby moje serce, moje oczy, moje uszy, by coś posłuchały, by coś zobaczyły pięknego. By mój umysł, moje serce by się nakarmiło czymś pięknym. Wiarą, Ewangelią, modlitwą, dobrą muzyką, czasami dobrym filmem, dobrymi, jakościowymi rozmowami. I dlaczego to jest takie ważne? Bo właśnie sąd rozpoczyna się już tu, na ziemi. To człowiek wybiera, czym chce się karmić, co chce poszukiwać. To dobro czy to zło. Jakie chce drogi w swoim życiu wybierać. I sąd dokonuje się właśnie dzisiaj, bo to dzisiaj wybieram stawać się człowiekiem dobrym albo złym. I zobaczcie, że Królestwo Boże jest podobne, dziś mówi Pan Jezus, do sieci, która jest napełniona rybami. I rybacy nie mówią, że o, ta ryba będzie zła, a ta ryba będzie dobra. Nie. Oni tylko stwierdzają, tak, ta ryba jest zła, więc wrzucamy ją do kosza, który stoi po lewej stronie. A ta ryba jest dobra. Właśnie to człowiek w swoim życiu wybiera to, co jest dobre, albo to, co jest złe. Ale też z innej perspektywy, zobaczcie, nie, nieraz mamy w sobie te wszystkie mm, jakieś takie negatywne, złe rzeczy, pomimo, że się staramy żyć pięknie, pomimo to, że się staramy żyć dobrem, wybierać miłość, no w każdym z nas, jak w tej Ewangelii, gdzie Pan Jezus mówi, w tej przypowieści, gdzie zasiane było dobre ziarno, ale też zły zasiadł, zasiał, zasiał złe chwasty i pracownicy mówią gospodarzowi, to my zaraz te złe chwasty po prostu wyplewimy. A gospodarz mówi, nie, zostawcie. Zostawcie te złe chwasty, bo będziecie, jest taka, takie ryzyko, że będziecie wyrywać złe chwasty i też możecie wyrywać i dobre ziarno.
Często też może my skupiamy się na tym, co jest złe i chcemy wykorzenić, chcemy się poprawić i w jakiejś mierze to jest dobre. Ale bardziej myślę, że trzeba właśnie skupiać się nad tym, co jest dobre w nas. I to, co jest dobre w drugim człowieku, skupiać się na dobrym. Tak, za dużo krzyczę, okej, nie wiem, kogoś obmawiam, no i trudno we mnie to jest wykorzenić. Okej, zgoda. Ale skoro kłóci się dużo, to zacznij mówić komuś coś dobrego, zacznij kogoś chwalić, zacznij innemu dawać miejsce, po prostu staraj się, żeby tego dobra byłoby więcej. Obmawiasz kogoś, to po prostu staraj się sobie w dniu mówić o kimś dobrze. Właśnie, żeby tego dobra byłoby więcej, a później Pan Bóg już sam oddzieli to, co jest złe w nas, wyrzuci i pozostawi w nas tylko dobro. I też pod koniec dzisiejszej Ewangelii, że Pan Jezus mówi, dlatego każdy uczony w Piśmie, który stał się uczniem Królestwa, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Otóż też pięknie zobaczcie, ten, który żyje logiką Królestwa Bożego, nic ze swego życia nie wyrzuca. Nawet jakieś złe doświadczenia, jakieś złe wybory życiowe, jakieś porażki, jakieś rany. Często chcemy zapomnieć, wyprzeć to z pamięci. Nie, bo wszystko staje się dla nas szkołą. Wszystko, co jest zanurzone w miłosierdzie, w potęgę Boga, staje się dla nas miejscem mądrości. Nawet grzech, nawet upadek, nawet jakieś porażki życiowe, nawet nasze rany, nie wiem, nawet z dzieciństwa, mogą stać się dla nas nie tylko miejscem upadku, ale miejscem, miejscem wzrostu, miejscem większej miłości, większego miłosierdzia, na przykład do innych osób, większej mądrości w kierowaniu się życiowymi wy- wyborami, bo wiem, że wtedy właśnie zawaliłem, jak się czułem, wtedy miałem taką pokusę, by pójść inną drogą niż drogą Bożą i wybrałem i teraz widzę, jakie z tego konsekwencji mam doświadczenie. Otóż mądry człowiek, który żyje logiką Królestwa Bożego, niczego nie wyrzuca, ale wszystko zanurza w miłosierdziu Bożym i stara się odnaleźć sens tego wszystkiego. Tak jak ktoś właśnie pouczał pięknie o grzechach, które często przypominamy. Nawet jak byliśmy w spowiedzi i zanurzyliśmy się w miłosierdziu Bożym, ale niektóre nasze czyny, niektóre nasze postępki, błędy powracają. I właśnie wtedy, kiedy powracają, musimy sobie przypomnieć właśnie ten grzech, ten występek, ten upadek i przypomnieć sobie, że w tym upadku, w tym grzechu był Pan Bóg, który już, patrząc na moje złe wybory, myślał, zastanawiał się, jak to zło zamienić w coś pięknego, jak to błoto zamienić w jakąś niesamowitą sztukę.
I to jest właśnie życie chrześcijańskie, że niczego nie wyrzucamy. Nawet często zło może stać się dla nas bodźcem do życia, jeżeli to mądrze przyjmiemy, jeżeli zanurzymy w miłosierdziu Bożym i pozwolimy się prowadzić mocy Pana Boga. Niech wszystkich Was Pan Bóg błogosławi szczerze. Z Panem Bogiem.